I have been working for Maggie and Alec for years.
Przez lata pracowałam dla Maggie i Aleka.
Prior to that, I was a correction officer and in prison.
Wcześniej byłam strażniczką więzienną.
I met Alex in the late 90s.
Poznałam Aleka pod koniec zeszłego wieku.
I worked with Alex translating what was being said in court for Spanish-speaking clients.
Tłumaczyłam wydarzenia w sądzie jego hiszpańskojęzycznym klientom.
Shortly after that, I met his wife, Maggie.
Potem poznałam Maggie, która potrzebowała pomocy z synami.
Maggie needed help dealing with the boys. I said, if you want, I can help her.
Zaproponowałam swoje usługi.
When I first started there with Maggie, I realized she was not a prissy princess type, snob.
Szybko zorientowałam się, że Maggie nie jest typem księżniczki, że się nie snobuje.
She was funny.
Była zabawna.
Come on, brother.
Gotowy, baba?
You ready to go? Load up.
Wsiadaj.
Load up.
Maggie loved Bubba.
Kochała babę.
He was like her prized possession.
Bardzo go ceniła.
He was not a kennel dog at all.
Nie był dla niej byle podwórzowcem.
Wherever they went, he went.
Wszędzie z nimi jeździł, zabierali go na łódkę i w odwiedziny do bliskich.
If they were on the boat, he'd go. If they were going to visit Maggie's family, he would go.
Come here, Bubba.
Chodź tu.
Come here. Throughout the years, our friendship was a lot closer.
Przez lata mocno się zaprzyjaźniłyśmy.
She would call me 11, 12 o'clock at night and ask me if I was awake.
Dzwoniła do mnie koło północy i pytała, czy nie śpię.
Of course I was awake. I answered the phone.
Jasne, że nie, przecież odebrałam.
I'd be like, okay, let me tell you what I did.
Opowiadała mi.